Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tak jak zapowiadałem, dzisiaj ruszamy właśnie z tematem tej oto wiertarki stołowej. Myślę, że możemy ją rozpakować. Otwieramy. Oczywiście za chwilę kamerę dam bliżej, tak żebyście mogli zobaczyć, co w tej paczce jest. No i składamy ją w jedną całość. Po otwarciu pierwsze, co rzuca nam się w oczy, jest to instrukcja obsługi. Do niej oczywiście później zajrzymy. Następnie podstawa całej wiertarki, wszelkie elementy do składania, również baterie. To jest chyba laser. Będziemy musieli do tej instrukcji tam zajrzeć i poczytać. I madło. Tu mamy osłonkę, stolik, futerko do wiertarki wraz z kluczem. No i cała wiertarka. Tu jest ta rura tak naprawdę, na której ta wiertarka się trzyma. No i musimy całą tą wiertarkę wyciągnąć. Dobrze. I tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że w pierwszej kolejności musimy zająć się poskładaniem i postawieniem jej w odpowiedni sposób. Więc zabieramy się za skręcanie, a Was zachęcam do posłuchania muzyczki.
Ok, myślę, że możemy zrobić małą próbę. Założyłem wiertło dziesiątkę. Ustawiłem mniej więcej laser, bo ten laser idzie bardzo fajnie regulować. Sprawdźmy, jak to w ogóle działa. No i lecimy. Spróbuję pokazać Wam, jak działa laser. Mam nadzieję, że to widać idealnie w samym środeczku. Także laser jesteśmy w stanie wyregulować bardzo dokładnie. Tak jak to widać na zamieszczonym obrazku. Wiertarka generalnie chodzi cicho, tak jak słyszycie. Wiertarkę mamy już złożoną. Zrobiliśmy również próbę wiercenia. Zrobiliśmy również próbę z tym laserem. Bardzo łatwo to się ustawia. Myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Teraz musimy zrobić stolik właśnie do tej wiertarki i myślę, że w przyszłości będę musiał zrobić stolik również na ten metalowy, jakiś większy, po to, żeby kładąc taki element, żeby on nam się tutaj nie bujał, żeby był bardziej stabilny i przede wszystkim, żeby można było go jakoś ściskami złapać, żeby to wiercenie było bardziej precyzyjne. No dobra, moi drodzy, ten etap mamy za sobą, ruszamy ze stolikiem.
The broken and falling, damned old souls been sent to burn. Nowadays they've been calling, telling me soon gonna be my turn. Head down, walk with reason, know that when the daylight dies, gonna have to face my demons, life of sin, a life of lies. The devil's gonna come when the sun go down. The devil's gonna come when the sun go down. Gonna lay by the river, gonna rest my eyes, 'cause I know this time tomorrow there ain't gonna be blue skies. I walk a lonely mile, so many years I roam. I'm sinking slowly, so low, Lord, won't you take me home? The devil's gonna come when the sun go down. The devil's gonna come when the sun go down.
Moja szafka jest już gotowa, jest polakierowana, wszystkie prowadnice szuflad są już przykręcone. Szuflady, jak widzieliście, również poskręcałem. Tutaj nie będę się wygłupiał, tak naprawdę to są tylko szuflady w warsztacie. Ważne, że ta szafka będzie wyglądała na zewnątrz ładnie. Taki przynajmniej był zamysł i cel. Gotowe szuflady, muszę jeszcze je oczywiście polakierować i za chwilę tym się zajmę. No i muszę wymyśleć, poszukać jakiegoś materiału, żeby zrobić tutaj dno. No i blat. No i blat oczywiście, mam tu jakąś klejonkę taką z klepki.
Nie wiem tak naprawdę, skąd ją mam. Może komuś coś docinałem i mi zostało, wykorzystam ją. Wykorzystam ją, tak naprawdę muszę ją przeciąć na pół, muszę ją skleić, ponieważ jest zbyt wąska, więc skleimy to. Mam taki klej, który tak naprawdę w godzinę to załatwi i myślę, że dzisiaj będę mógł to jeszcze wyszlifować, no i polakierować, więc tym chciałbym się dzisiaj jeszcze się zająć. Natomiast jeśli chodzi o te szuflady, no to trzeba też zrobić do tego fronty. Fronty zrobię ze sklejki, mam już sklejkę przygotowaną. No i uchwyty, jeżeli chodzi o uchwyty, myślę, żeby no, zrobić je z iroko, coś prostego, zresztą zobaczcie sami, taki jest pomysł na ten moment, mam nadzieję, że nic się nie zmieni. No dobra, ja zabieram się dalej za pracę, no a wy oglądacie dalej film. Lecimy.
I moi drodzy, tak jak widzicie, dotarliśmy do końca tego filmu. Szafka pod wiertarkę gotowa, tak naprawdę stanowisko pod wiertarkę gotowe. Jeśli chodzi o samą wiertarkę, jeśli macie jakieś pytania, oczywiście możecie śmiało je zadawać w komentarzach i albo w komentarzu, albo zrobię jakąś dogrywkę i myślę, że Wam odpowiem, jeżeli będzie trzeba coś pokazać. Jeśli chodzi o samą szafkę, blat bukowy, całość wykonana ze sklejki. Tak jak mogliście oglądać, te wkręty zaślepiłem kołkami z Iroko. Chciałem, żeby troszeczkę ta szafka nabrała charakteru, żeby nie była taka zbyt prosta. Trzy głębokie szuflady, również te uchwyty tutaj zrobiłem z Iroko. Mi się wydaje, że wygląda to fajnie, ciekawie. W szufladach wiadomo, jeśli chodzi o tą górną szufladę, na pewno będą tutaj jakieś wiertła. Myślę, że jakieś wiertła Forstnera, także tego typu rzeczy tu na pewno się znajdą. Pozostałe dwie myślę, że spokojnie wykorzystam na zupełnie inne rzeczy. Zdjęcia oczywiście też się ukażą chociażby na końcu tego filmu, więc myślę, że projekt fajny, ciekawy. To jest druga część, tak jak wspominałem, drugi film z trzech takich zmian, które w warsztacie robię. Przed nami trzeci, także mam nadzieję, że ten trzeci Was również zaskoczy i Wam się spodoba. Dobra, moi drodzy, kończymy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Sęki wióry dziury. Do zobaczenia. Cześć!